Ivica Vrdoljak, prosto z szatni. Moja jedenastka. Na bramce e, Iker Ka Casillas, bo uważam, że jest naj, najlepszym bramkarzem. Ja jestem kibicem Barcelonie, ale będę, będę go ustawiał, bo wolałby na przykład, jakby on bronił w Barcelonie. Z prawej strony, na prawej obronie Dani, Dani Alves, bo lubię takich zawodników, środkowy obrońca. Z prawej strony Thiago Silva, lewym obrońcą jeszcze jeden zawodnik z Realu Madrid, Sergio Ramos, bo uważam, że zawsze w ostatniej linii musi być jakiś lider. Z lewej strony, przepraszam, obrony też jeden z liderów, który skończył karierę, Paolo Maldini. I myślę, że wszystko o nim mówi, ile, ile grał na wysokim poziomie. Jako de- defensywny pomocnik dla mnie naj, najbardziej ulubiony Andrea Pirlo. Też świadczy o nim podobnie jak i z Maldini. Gra bardzo długo i w którym wieku jest i nadal gra na, na, na bardzo wysokim, wysokim poziomie. Andreas Iniesta. W tej chwili go uważam jeden, z jednego z lepszych zawodników na świecie. Z drugiej strony e, e, Xavi też z Barcelony. A przed nimi, tak za napastnikami, też jeden były, który już nie gra, Zinedine Zidane. I dwóch napastników ustawię tak Leo Messi i prawdziwy Ronaldo, nie ta podróbka Cristiano, niż ten prawdziwy Brazylijczyk.